Cześć, witajcie. Nadszedł czas ogłoszenia wyniku mini konkursu. Akurat mam tablet. Tak jak mówię, zawsze staram się wszystkie komentarze czytać. Powiem Wam, bardzo dużo fajnych, pozytywnych komentarzy było, no ale oczywiście jedna osoba może tylko wygrać. Ale nie zrażajcie się, bo na pewno pojawi się konkurs na sto procent i będą do wygrania to produkty amerykańskie. Ym, jak będzie filmik o numerze dwieście, a już jest, już Wam mówię, ile filmików. sto pięćdziesiąt pięć. Jak będziemy się zbliżać do y, filmiku o numerze dwieście, to na pewno filmik się wcześniejszy pojawi z zapowiedzią, więc się nie zrażajcie. Prawdopodobnie będzie tylko mogła wygrać jedna osoba, ale będzie to taka wypasiona paczka ze słodyczami amerykańskimi. No, więc tak, było trochę komentarzy, około sześciu komentarzy, około sześciu komentarzy. Bardzo fajnych komentarzy, pozytywnych. Mm, ale oczywiście jedna osoba mogła wygrać. Jest to y, Wiki T V. Proszę o podanie adresu y, na mojego maila. Pod filmikiem znajdziesz tego maila. Obserwujcie na bieżąco kanał. Na pewno fil-, filmik o dwu-, numerze dwieście będzie z konkursem. Będzie na pewno wypasiona paczka. Na pewno będą to słodycze amerykańskie. Po prostu obserwujcie na bieżąco. Każdy będzie miał szansę wy-, wygrać. No to oczywiście podobne zasady, zasubskrybować będzie trzeba kanał, ym, polubić. No i oczywiście yy, umieścić odpowiedź. Jeszcze powiem Wam szczerze, nie wiem, co to yy, będzie za yy, zagadnienie, ale na pewno nie będzie mogła brać udziału moja rodzina, bo chcę, żeby ten, te wszystkie konkursy, które mam na kanałach, były sprawiedliwe albo w miarę sprawiedliwe. Wiadomo, wszyscy no nie mogą wygrać, ale właśnie wygrała y, Wiki T V, więc proszę o podanie y, adresu. I tyle, paczka zostanie wysłana. Toblerone. Jest to u nas dostępne, widziałam to wielokrotnie w sklepach, ale szczerze mówiąc nie miałam okazji tego jeść. No jakoś przechodziłam zawsze obok tego obojętnie. Ale szczerze mówiąc jestem ciekawa smaku. Co to, co to jest w ogóle? Czy jakiś marcepan, czy, czy po prostu jakiś batonik, nie wiem. Fajne napisy, tu jest ten, nazwa, nazwa batonika jest akurat końcówka.
Dobre. Mleczny smak. Bardzo dobry. Na pewno mm, godny polecenia, wam, więc Wam tę Toblerone polecam. Mogę Wam polecić, na pewno robi ta sama firma co Milka. Chrapanie jest aktoreczka drugiego planu. Tym razem jeszcze gdzieś mi się zapodział batonik. Take It Sunday. Czekolada z mlekiem. Tak ten batonik wygląda. A jak smakuje? Standardowo jest to jakiś herbatnik, no a w środku czekolada. Tak on wygląda. Mm. Wydaje mi się, że ma mm, bardzo podobny smak, jak u nas są takie, mm, nie, nie pamiętam jak to się nazywa, ale są takie hit, czy coś takiego. Takie okrągłe z czekoladą w środku, to tak samo smakuje, więc na pewno mogę Wam ten batonik polecić, więc Wam go serdecznie polecam. Szejka o smaku truskawkowym. Już we wcześniejszym filmiku Wam pokazywałam, jak to wygląda. Tak on wygląda, bo już ten shake bananowy skończył się. Mam mleko, dużo mleka. To otwieramy. O, nie mogę coś otworzyć. Łyżka dobra na wszystko. Mmm, zapach, powiem Wam, wydaje mi się, że bardzo podobny jest do zapachu. Jak są te chrupki kukurydziane, ale o smaku truskawkowym flipsy, to po otwarciu jest ten zapach, to jest identyczny zapach. Mmm, bardzo ładny jest to oczywiście taki różowy proszek. Nie chcę za bardzo przychylać, żeby nie usypać. Dwie łychy.
Jak to ma taki zapach i taki... Jak ma smak taki jak zapach, no to może, może być spoko. Mieszam. Trochę się potłukę. Wiem, że to jest niekulturalne, no ale mam bardzo wąski, wąskie dno. Zapach, powiem wam, niewyczuwalny. A jak już momencik, tylko sobie muszę złotko wziąć, żeby nie nachlapać. Taki napój, zdrówko. Mmm. Ale pycha. Powiem wam, tak smakuje identycznie, jak się kupuje mm, mleko o smaku truskawkowym. Taki ma smak. Zarąbiste, więc wam bardzo, bardzo, bardzo polecam. Wczoraj byłam w T-Mobile, bo dawno, dawno temu skończyła mi się umowa. Miałam już przestarzałą kartę, bo ponad dziesięć lat. I po prostu babka mi powiedziała, że już żadna promocja na tą kartę się nie łapie. To musiałam numer zmienić, umowa i tak mam fajną umowę na dwa lata. Płacę miesięcznie i to jest abonament. Płacę miesięcznie dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na wszystkie stacjonarne, na wszystkie telefony komórkowe ze wszystkich sieci. Yy, mam za darmo dzwonienie, S M S, a oprócz tego jeszcze jeden gigabajt mm, internetu. Trochę powiem wam szczerze, miałam cyrki z tym, bo miałam mieć numer inny, się okazało, że miałam, yy, dostałam inny numer. Po prostu latanie, odkręcanie tego, ale to szybko w miarę zajęło, nie wiem, z pięć minut może. No, ale oprócz tego dali mi taki gadżet. Widziałam, że facet obok dostał t-shirt, a mi dali bidon z Robercikiem. Z Robertem Lewandowskim, taki bidon. No fajna sprawa dla swoich klientów. I powiem wam szczerze, na dużo fajniejszych warunkach jestem, jak mam nowy numer jako nowy klient, niż jakbym była jako stary klient, więc fajnie. Oczywiście telefonu nie brałam, bo telefon jest w miarę taki, mój w miarę w takim stanie ok, że nie muszę, ale myślę, że taniej mi wyjdzie, bo babka mi jeszcze pokazała ofertę mm, z telefonem. To musiałabym płacić abonament siedemdziesiąt dziewięć z hakiem przez dwa lata, czyli to wychodzi tysiąc z hakiem, czyli można sobie już fajny telefon kupić, więc bardziej się opłaca po prostu wziąć abonament, a osobno sobie kupić telefon. Powiem wam, fajna, fajna sprawa. Więc takie coś chciałam.